Witajcie widzowie na kolejnym odcinku. Ja kupiłem Mecha Mortisa, patrzcie. Co jest, co nie? Mam czterdzieści dwa klejnoty i mógłbym sobie kupić jakąś jego wersję inną kolorystyczną. Ale za chwilę, jak sobie dobiję tu jeszcze jeden level dalej chyba. Jeden czy dwa? Jeden. To bym mógł sobie kupić tego albo tego skina, ale ja nie kupuję. Ten, ten, on, kupujcie go, on jest przepiękny, to jest najlepszy skin ever. Jeśli macie kieszonkowe, no to wydajcie to kieszonkowe, bo po co się zamiast kupować trzysta sześćdziesiąt gemów, to kupujecie sto siedemdziesiąt i macie pięknego skina do Mortisa. A jeśli nie, no to weźcie sobie tam, dokupcie troszkę jeszcze sto osiemdziesiąt klejnotów dodatkowo, sto siedemdziesiąt i osiemdziesiąt. I kupcie Edgarito Bombardito. No, Mecha Edgar też jest piękny, ale nie ładniejszy. On jest o wiele piękniejszy. Dobra, ja już nie przedłużam gierka. Zostawcie lajka i subika, jeśli podoba wam się taki content. Gierka startuje. Ale boty. Ale boty. Boty mi dobrało normalnie. Boty! Pyk! A, tak. Ja się nauczyłem grać Bibi ogólnie. Ja mam już mam na dwudziestym trzecim ranku, prawie czwartym. I będzie może dwudziesta piąta wbijana na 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 ananasie. Kaktus, lecisz! Kaktus! Z niego się wodę pije! Z niego się wodę pije! Su. Jak ci ten kolt jest ogarniak? Ten kolt jest akurat ogarniak. Myślałem, że są ta obydwoje nie ogarnę, czy w trójkę nie ogarnę. Ale git. Winek. Kap. Kalak. Kalak. Równe tysiąc punktów mastery! Nie. <laughs> Bambik. Bardzo duży bambik. Czekajcie. Muszę sobie zobaczyć, czy mnie dodał ten gościu. Jeden kolega, może mój kuzyn.
Mam go! On jest z Zeta Division. Zeta Division. Fall. Lololo. Po dwudziestym piątym rangę na Spike'u właśnie. Nie wiem jak. A ja nie mam nawet na Spike'u. Nie wiem, Spike to słaba postać. Czyli no, nie, nie chcę obrażać, ale a trochę nie lubię Spike'a. Jest dwudziesta pierwsza. Masteria wysoka. Skinek piękny. Ale niestety Spike'iem nie lubię zbytnio grać. Krukiem też nie lubię. Mega lubię, lubię Leonem. Sandy gówniana postać. Amber gówniana postać. Sorry Cornex. Yy, mega, mega gówniana postać. To jest mega Surge. Ma, kurde, postać, którą jak ogarniesz, to już wygrałeś. Ja mam wszystko do niego kupionego, wymaksowanego. Cordelius. Najlepsza postać ever. Tylko patrzcie, jaki bug. I tu pokazuje, że mam Star Power do Cordeliusa, a ja właśnie tego Star Powera nie posiadam. Chester. No dla mnie nie jest taki zły. Oj, może ze skinka kupimy. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie, chwilkę. Wykonujemy dwie misje. Dobra, jakiekolwiek misje. Tylko za pięćset cash by były. Dobra, dobra, dobra. Zagrajcie ponownie. <laughs> Ile ja mam misji Sandy? Ale ja nie lubię Sandy. Mm. Nienawidzę Sandy'ego. Ty, Brock. dziesięć ka obrażeń. Dobra, Brocka bierzemy. Bierzemy Brocka. Nie mam jakiegoś ładnego skina w niego. A nie mam! Power Ranger Brock. Przepiękny skin. Mam jeszcze plażowicza. O, zobaczmy, czy ja sobie włączę to. Czemu go? No jak tylko go? <laughs> Stu, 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 Stu. Pamiętacie Stu? To jest taki dziwny youtuber. Rok. Gierka startuje. Czemu ja gram na zadymie?